A, o świętej pamięci Jędrusiu Więckowskim zapomnieliśmy.
Gdzie tam, no nie zapomnieliśmy. Jędruś to czułym synem, matką się opiekował w chorobie, ale lekarze małe dawali nadzieję.
Fakt. Na raka nie znaleziono jeszcze lekarstwa.
Nie wiedział Więckowski, co po śmierci matki ze sobą ma robić. Tłukł się po domu, ubił się kilka razy z kolegami, inżynierami, wreszcie dyrektor, widząc ból synowski, na wczasy go do Krynicy skierował.
A na wczasach poznał Basię.
Spacery, długie spacery, wiele godzin ze sobą przechodzili, nim wreszcie sfinalizowali.
Nie ma się czemu dziwić. Małe doświadczenie miał Więckowski z kobietami.
Zakochał się w Basi.
Powiedziała mu płacząc, że jest jej drugim chłopcem. Pierwszy to był łobuz i kawał drania i w ogóle z tym pierwszym to była pomyłka, której ona szczerze żałuje.
No, szukać go chciał tego łobuza, który tak skrzywdził ukochaną Basię, ale ta wytłumaczyła, że takie brutalne postępowanie nie ma sensu.
Wiem, że jesteś męski i dzielny. Zostaw tego drania, rąk sobie nie kalaj. Za wspaniały jesteś, za czysty, za szlachetny.
No i przywiózł Więckowski Basię do siebie. Ślub wzięli koledzy ze składek, serwis im kupili.
Mm, ze szlaczkiem złotym.
Z kwiatami.
Niezapominajki, różyczki.
Wkrótce po ich ślubie Więckowski wyszedł z więzienia.
Zaprosił Jędruś ojczulka do siebie, ale stary ani słyszeć o tym nie chciał.
Jakby przeczuwał, że Basia jest przeciwna nowej osobie w domu.
Do swojego miasteczka stary wyjechał.
Z synem rozmawiać nie chciał. Kartkę mu tylko przysłał.
A na kartce napisane: nie mój syn jesteś, a psi. I podpis: twój były ojciec.
Długo w noc rozmawiał Jędruś z Basią o niewdzięczności starych ludzi.
Basia mówiła, że to skleroza tak działa.
Zapomnieli wkrótce o starym, co innego mieli na głowie.
Dzień dzisiejszy.
Różne sprawy.
Basia do pracy poszła do biura.
Więckowski kierownikiem działu został, ulepszenie jedno do, do tokarki wymyślił.
Order mu przyznali.
Na syrenkę zaczęli odkładać.
Ważny się czuł Więckowski. Na swoim miejscu był i dlatego pewnie ludziom w oczy patrzył.
A przez małżeństwo wobec kobiet wyzbył się nieśmiałości. Na delegacjach mimo parę skoków w bok zrobił, ale ani mu przez myśl nie przyszło, że Basia też może się z kimś innym do łóżka położyć, bo co na delegacji, to na delegacji, a dom rzecz święta.
Fakt. Basia na delegację nie jeździła. Ale jej gachy mieli niekrępujące chaty.
Telewizor kupili.
Fakt. Domator był z Więckowskiego.
Siedzi tak sobie nieraz przed telewizorem i ma taką chwileczkę szczęśliwości, że aż krzyczeć się chce.
Ale nie krzyczy. Jak myszka cicho siedzi i smakuje to swoje spokojne szczęście.
Przenieśli go jako wybitnego fachowca do stolicy.
Mieszkanie dostał.
O, telefon złożył podanie.
Dobrze mu było z Basią. Zawsze w sobotę po kąpiołce przygarniał Basię do siebie.
A ona mu coś ty, coś ty, ale tak ze śmiechem, że aż mu się łaskotliwie koło serca robiło.
Pracy go szanowali.
Kumpli miał paru zaledwie, ale dobrych. Z byle kim się nie spoufalał, znał swoją wartość.
Ale do ludzi podejście miał.
Jak trzeba było, to i wypić potrafił.
Do ojca parę listów napisał. Pytał, czy pomóc w czymś może, ale nie dostał odpowiedzi. Skleroza, powiedziała Basia.
Zgodził się z żoną, dobrze się rozumieli.
Dusza był człowiek, wszyscy go rozumieli.
No, to kanapkę z boczkiem.
No, z boczkiem.
Chyba sekcję mu zrobili.
To obowiązkowo. Jak ktoś nagle na ulicy, to go zawsze tną.
I tak mu wszystko jedno.
Pewnie. Ale ja bym wolał, żeby mnie po śmierci spalili.
Jakoś czyściej, co?
A i czyściej, żeby nie.
Dobry był człowiek.
No i tak nagle umarł.
Jakby nie było, jesteśmy w lepszej sytuacji.
No fakt. On kojfnął, a my tu gadu gadu.
Salcesonik i boczek pojadamy.
Ej, chrzanik by się przydał.
Cela dwieście siedemdziesiąt siedem, stan dwóch, obecnych dwóch.
A co wy sobie, kurna, myślicie, że więzienie to sanatorium? E? Po południu na łóżkach leżycie? Macie obaj raport.
Oj, panie oddziałowy, my to wie.
Milczeć! Kanapeczki widzę, no. Pięknie, pięknie, to ja się pytam, a czym wyście tak chleb równiutko pokrajali, co? Znaczy się macie w celi nóż, a? Oddać. Nie chcecie po dobroci, to będziecie mieli kipisz. I macie drugi raport. Ha, ha, ha. Po dwa raporty na łeb. No, no, no. A, może drugiego raportu nie napiszę. Wiem, wiem, nóż jest potrzebny do chleba. Wy nie jesteście szurnięte matołki, żeby sobie nożem krzywdę zrobić. Dobrze mówię?
Tyle, tak jest, panie oddziałowy.
No, wy musicie dbać o siebie. Zmienili wam dożywotkę na dwadzieścia pięć, więc musicie dbać o siebie. Ty masz jeszcze do odsiedzenia ile? dwadzieścia lat, tak?
Nie, panie oddziałowy, dziewiętnaście, dwa miesiące i sześć dni.
Ech, rachmistrz, a ty?
Dwadzieścia jeden i pół.
E, a umarł wam kto?
Nie.
A wam?
Też nie.
No to o kim tak nawijaliście? Stałem pod drzwiami.
A to tak.
Jak to tak?
No, panie oddziałowy, my tak tego...
Tajemnica, co?
Nie, no jaka tam tajemnica? Zobaczy człowiek czasem w gazecie klepsydrę.
No to co wtedy?
No, no i tak nawijamy o nieboszczyku. Zgadujemy, jakie mógł mieć życie i w ogóle. Z nudów, panie oddziałowy.
<laughs> Wy z dożywotkami to jesteście zdrowo trąceni.
Nie do żywotki, panie oddziałowy, nie do żywotki. Mamy po dwadzieścia pięć.
<laughs> Rachmistrz.
Wszystko nam popsuł. A taka piękna była stypa.